Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook świętego Alfonsa Marii Liguoriego. Sposób ustawicznego przebywania z Bogiem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte. Wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen.
Mów z Panem Bogiem w strapieniach. Gdy cię trapi jakaś choroba, pokusa, prześladowanie albo inna jakaś przykrość, pośpiesz prędko do Pana i proś, by cię wsparł swą pomocą. Wystarczy wówczas, że mu przedstawisz, jakie masz strapienia i powiesz: Zobacz, Panie, żem uciśniony, a z pewnością On cię nie zostawi bez pociechy. Albo cię uwolni od tego utrapienia, albo ci da siłę, byś je zniósł z cierpliwością, a to będzie o wiele większym dla ciebie dobrem, niż gdyby cię nawet od utrapienia uwolnił. Wyjawiaj Panu i przedstawiaj Mu wszystkie myśli, jakie cię dręczą, czy to niepokój, czy smutek, i mów do Niego: Mój Boże, w Tobie cała moja nadzieja. Daruję Ci to moje strapienie i zdaję się zupełnie na Twoją wolę. Ulituj się nade mną. Albo mnie od tego uwolnij, albo daj mi siłę do zniesienia.
Niezawodnie wtedy dotrzyma Pan swej obietnicy, jaką uczynił w Ewangelii wszystkim strapionym, że ich pocieszy i wesprze zawsze, ilekroć się do Niego uciekać będą. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy pracujecie i jesteście obciążeni, a ja was ochłodzę. Bóg ci nie zabrania udawać się w strapieniach po jakąś pociechę do przyjaciół, lecz chce, byś przede wszystkim do Niego się uciekał. Przynajmniej więc wtedy, gdyś już szukał pomocy u stworzeń, a one nie zdołały pocieszyć twego serca, zwróć się do swego Stwórcy i tak przemawiaj do Niego. Panie, ludzie wielomówni, przyjaciele moi, mają tylko słowa na ustach, pocieszyć mnie jednak nie mogą. Ja też już nie chcę od nich pociechy. Tyś całą moją nadzieją i jedyną mą miłością. U Ciebie szukam pociechy, a tą pociechą niech będzie, bym w tym doświadczeniu wypełniał to, co się Tobie podoba. Otom, Panie, gotów znosić to utrapienie przez całe życie moje i przez całą nawet wieczność, jeśli się tak Tobie podoba, ale racz mnie wesprzeć. Nie obawiaj się, że może nie będzie się Bogu podobało, jeśli niekiedy słodko się przed Nim uskarżysz i powiesz: czemuś, Panie, odstąpił daleko. Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję i że nic innego prócz miłości Twej nie pragnę. Zaklinam Cię przez miłość Twoją. Wspomóż mnie i nie opuszczaj mnie. A jeśli strapienie zbyt długo trwa i zbyt Cię przygniata, złącz swój głos z wołaniem Jezusa pogrążonego w morzu utrapienia i konającego na krzyżu i mów z Nim, błagając o zmiłowanie. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Lecz korzystaj z takich chwil, aby się jeszcze bardziej upokorzyć, rozważając, że nie zasługuje na pociechę ten, kto obraził Boga. Jeszcze bardziej ożywiaj wówczas swą ufność, wiedząc, że Bóg wszystko to dopuszcza dla twojego dobra. Według słów apostoła, miłującym Boga wszystko dopomaga ku dobremu. Im bardziej się czujesz przygnębiony i zniechęcony, z tym gorętszym sercem powtarzaj: Pan oświecenie moje i zbawienie moje, kogóż się ulęknę?
O Panie, Ty jeden możesz mnie pocieszyć, Ty jeden możesz mnie zbawić. W Tobie całą ufność pokładam. Tobie, Panie, zaufałem. Niech nie będę zawstydzony na wieki. W ten sposób staraj się uspokoić i bądź przekonany, że nie było nikogo, kto by całą nadzieję swą złożył w Bogu i zginął. Żaden nie był zawstydzony, który w Panu nadzieję miał, powiada Pismo Święte. Wiesz przecież, że Bóg cię bardziej kocha, niż ty sam siebie możesz kochać. Więc czegóż się obawiasz? Dawid pocieszył się tymi słowami: Pan troszczy się o mnie. Więc i ty powtarzaj: O Panie, w ręce Twoje się oddaję. Nie chcę o niczym innym myśleć, jak tylko o tym, aby Cię kochać i Ci się podobać. Otom gotów na wszystko, czego ode mnie zażądasz. Ty nie tylko pragniesz dobra mego, ale leży Ci ono szczególnie na sercu. Tobie więc powierzam troskę o moje zbawienie. Na Tobie polegam i zawsze polegać będę, ponieważ Ty sam chcesz, bym w Tobie złożył całą moją nadzieję. W pokoju będę spał i odpoczywał, bo Ty, Panie, osobliwie w nadziei postanowiłeś mnie. Rozumiejcie o Panu w dobroci. Tymi słowami upomina nas mędrzec pański, by większa była nasza ufność w Boże miłosierdzie niż obawa przed Jego sprawiedliwością. Ponieważ Bóg nieskończenie bardziej chce nas obsypywać dobrodziejstwami, aniżeli nas karać. Potwierdza to święty Jakub mówiąc, a miłosierdzie przewyższa sąd. Dlatego święty Piotr Apostoł w swym liście zwraca nam uwagę, byśmy w każdej obawie odnoszącej się czy to do spraw doczesnych, czy to do sprawy wieczności, zdali się zupełnie na dobroć Boga naszego, który sam ma troskliwą pieczę o nasze zbawienie. Wszystko troskanie nasze składając na Niego, gdyż On ma pieczę o was. Jakże pięknie wyraża się w tej sprawie o Bogu Dawid, mówiąc, że jest On Bogiem z istoty swej zbawiającym.
Bóg nasz Bogiem zbawiającym. Oznacza to według tłumaczenia Bellarmina, że najbardziej właściwą Bogu rzeczą jest nie potępiać, ale zbawiać wszystkich. I chociaż Bóg grozi swym gniewem tym, którzy nim gardzą, to jednakowoż przyrzeka na pewno miłosierdzie tym, którzy się Go boją, jak śpiewa w swym hymnie Matka Boża, a miłosierdzie Jego bojącym się Go. Przytaczam Ci, duszo pobożna, wszystkie te ustępy z Pisma Świętego po to, abyś w chwilach, w których dręczyć Cię będzie myśl, czy będziesz zbawiona, czy nie, podnosiła się nimi na duchu i miała dowód w tych przeróżnych zapewnieniach i obietnicach Bożych, że Bóg pragnie Cię zbawić, jeśli tylko Ty masz niezłomną wolę służyć Mu i miłować Go tak, jak się tego od Ciebie domaga.
Serce Jezusa, proszę najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej.
Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadziejo moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam, zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzon z dobroci Twojej.
O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu, i Przenajświętsza Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez Twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez Twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę Ciebie, serce świata, najczystszy oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię Twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć, kochać umie, me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.
Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.